Witam w następnym odcinku, a tu Ksawerora. W dzisiejszym odcinku zbudujemy nie jedną, a trzy linie kolejowe. Zaczniemy od linii kolejowej dwa dziewięć dwa Jelcz-Miłoszyce Wrocław Osobowice. Następnie omówimy linię kolejową dwa siedem siedem z Jelcz-Miłoszyc do Jelcz-Laskowic, a na koniec kawa- krótki kawałek linii dwa siedem jeden z Wrocław Osobowic do Wrocławia Różanki. Zapraszam na oglądanie. Pierwszą stacją jest Wrocław Kowale. Powstała ona w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim przez Kolej Rzeszy Niemieckiej. Posiadała ona budynek dworca z kasą biletową, W C i jeden peron. Kasa biletowa była czynna w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, a budynek jest adaptowany obecnie do innych celów. Następną stacją jest Wrocław Popiele. Powstała ona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym przez kol- Polskie Koleje Państwowe. Posiada ona jeden peron i wiatę siedziskową. Następną stacją jest Wrocław Swojczyce. Powstała ona w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim przez Kolej Rzeszy Niemieckiej. Posiadała ona budynek dworca z magazynem, dwie nastawnie W S i W S jeden, dwa perony wyspowe, posterunek dróżnika, rampę boczno-czołową, wagę wagonową, semafory świetlne i plac ładunkowy. Obecnie kasa biletowa jest zlikwidowana, a w budynku dworcowym znajdują się mieszkania. Do budynku stacyjnego przylega nastawnia dysponująca. Magazyn, również do niego przyległy, jest zdewastowany, jak i również istniała strażnica przejazdowa obsługująca przejazd na ulicy Swojczyckiej. Semafory zostały wymienione w dwa tysiące czternastym z kształtowych na świetlne. Po rewitalizacji zbudowano tam mijankę z jednym peronem wyspowym. Teraz trochę o historii linii. Jest to linia jednotorowa znaczenia lokalnego, obsługująca miejscowości położone wzdłuż linii. Budowę linii z Jelcza Miłoszyc do Sołtysowic rozpoczęto, rozpoczęło państwo pruskie w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Linia miała ułatwić transport surowców z Opolszczyzny i wschodnich rejonów rejencji wrocławskiej do portów odrzańskich. Linia pełniła funkcję wschodniej obwodnicy kolejowej Wrocławia. Linię rozszerzono o bocznicę towarową z Sołtysowic do Różanki, która była silnie uprzemysłowionym osiedlem. Z czasem zdecydowano się o przedłużaniu linii kolejowej z Różanki do Osobowic. To połączenie z połączeniem do magistrali trasy poznańskiem.
To połączenie zrealizowano w latach czterdziestych. W latach dwudziestych i trzydziestych zastąpiono na tej linii trakcję parową wagonami akumulatorowymi. Zdarzało się też, że do tych pojazdów silnikowych doczepiano jeden lub dwa wagony towarowe nadawane z mniejszych stacji. Po drugiej wojnie światowej zlikwidowano ruch pomiędzy Wrocławiem Sołtysowicami a Wrocławiem Osobowicami, a dwadzieścia lat później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim, ten odcinek został zelektryfikowany. Drugi odcinek z Sołtysowic do Jelcza-Miłoszyc zyskał elektryfikację dopiero dziesięć lat później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Już na początku dwudziestego pierwszego wieku, w dwutysięcznym roku, linia rozpoczęła likwidację. Najpierw przeprowadzono deelektryfikację odcinka z Sołtysowic do Osobowic i jeszcze w tym samym roku zamknięto ruch pasażerski na ostatnim odcinku linii. Ruch towarowy zaś zamknięto w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące ósmym. W dwa tysiące trzynastym linia rozpoczęła swój mały ratunek. Uruchomiono wtedy ruch towarowy pomiędzy Sołtysowicami a Osobowicami. W dwa tysiące siedemnastym uruchomiono jeszcze na starych torach połączenie od Kolei Dolnośląskich z Wrocławia Sołtysowic do Wojnowa, które widać na tej mapie. Połączenie to zlikwidowano w grudniu dwa tysiące osiemnastym w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku, ponieważ w dwa tysiące dziewiętnastym rozpoczęto rewitalizację tej oto linii, budując nowe przystanki, jak i również zwiększając prędkość linii. W dwa tysiące dwudziestym uruchomiono pierwszy odcinek linii z Wrocławia Swojczyc do Jelcz-Miłoszyc, a rok później ukończono odcinek z Wrocławia Swojczyc do Wrocławia Swoj-, Sołtysowic. Jelcz-Miłoszyce Nadolice Wielkie, sierpień tysiąc dziewięćset dwunasty, Nadolice Wielkie Dobrzykowice, listopad tysiąc dziewięćset dwunasty, Dobrzykowice Wrocław Sołtysowice, tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi, Wrocław Sołtysowice Wrocław Osobowice, mniej więcej lata czterdzieste. Następną stacją jest Wrocław Strachocin. Powstała ona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym przez ko- Polskie Koleje Państwowe. Posiada ona jeden peron i wiatę siedziskową.
Następną stacją jest Wrocław Wojnów. Powstał on w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim przez Kolej Rzeszy Niemieckiej. Posiadał on budynek dworca, W C i jeden peron. Kasa biletowa była czynna w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym, a w dwa tysiące szóstym budynek był zdewastowany. Znajdowały się tam mieszkania, a na ścianie wysoko wisiał rozkład jazdy. Peron był zarośnięty. Następną stacją jest Wrocław Wojnów Wschodni. Powstał on w dwa tysiące dwudziestym pierwszym przez Polskie Koleje Państwowe. Posiada on jeden peron i wiatę siedziskową. Następną stacją są Dobrzykowice Wrocławskie. Powstała ona w tysiąc dziewięćset dwunastym przez Królewski Pruski Zarząd Kolei. Stacja posiadała budynek dworca z magazynem, W C, dwa perony, rampę boczną i plac ładunkowy. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku była wskazywana jako przystanek, a kasa biletowa została zlikwidowana w maju tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Rampa boczna istniała do tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego, a przy rewitalizacji zbudowano tu dwa perony i zrobiono mijankę. Następną stacją są Nadolice Małe. Powstała ona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym przez Polskie Koleje Państwowe. Posiada ona jeden peron i wiatę siedziskową. Następną stacją są Nadolice Wielkie. Powstała ona w tysiąc dziewięćset dwunastym przez Królewski Pruski Zarząd Kolei. Stacja posiadała budynek dworca z magazynem, W C, dwa perony, rampę boczno-czołową, wagę wagonową i plac ładunkowy. Rampa boczno-czołowa istniała do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. Ładownia została zamknięta w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, a kasa biletowa została zamknięta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Obecnie budynek dworcowy jest częściowo zamieszkany. Następną stacją jest Chrząstawa Wielka, dawniej jako po prostu Chrząstawa. Powstała ona w tysiąc dziewięćset dwunastym przez Królewski Pruski Zarząd Kolei. Przystanek posiadał bru-, budynek dworca, W C, budynek mieszkalny, gospodarczy oraz jeden peron. W dwa tysiące dziewiętnastym przy rewitalizacji zlikwidowano wszystko, co było wymienione, oprócz budynku mieszkalnego i również przystanek nie został odbudowany po rewitalizacji.
Następną stacją jest Chrząstawa Mała. Powstała ona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym przez Polskie Koleje Państwowe. Posiada ona jeden peron i wiatę siedziskową. Była to najprawdopodobniej stacja zastępującą Chrząstawę Wielką. Następną stacją są Jelcz-Miłoszyce, już na innej linii, dwieście siedemdziesiąt siedem. Powstała ona w tysiąc dziewięćset dwunastym przez Królewski Pruski Zarząd Kolei. Obecny przystanek i posterunek odgałęźny Jelcz-Miłoszyce został otwarty w dniu pierwszego maja tysiąc dziewięćset dwunastego roku jako przystanek osobowy. Niedługo później urządzono tutaj stację. Gdyż już od dnia piętnastego sierpnia tego roku czynne było odgałęzienie do Nadolic Wielkich, a dokładnie sto lat później, w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące trzynastym, przebudowano ją do obecnego stanu. Stacja ta posiada budynek dworca z ma- posiadała. Stacja ta posiadała budynek dworca z magazynem W C, trzy perony, dwa budynki mieszkalne dla pracowników kolei, budynek gospodarczy, nastawnię J M, plac ładunkowy i wagę wozową. Wcześniej wspomniany obecny status stacji mówi, że stacja posiada budynek dworcowy używany zgodnie z przeznaczeniem, semafory świetlne i jeden peron wyspowy. Następną stacją jest Jelcz-Laskowice. Powstała ona w tysiąc dziewięćset dziewiątym przez Królewski Pruski Zarząd Kolei. Posiadała ona budynek dworca z magazynem, nastawnię J L, trzy perony z przejściem podziemnym, e, rampę boczno-czołową i plac ładunkowy, jak i również od stacji odchodziła bocznica do fabryki samochodów Jelcz, obecnie zlikwidowana. Obecnie w budynek, budynku dworca zlikwidowano centralne ogrzewanie, chyba w dwa tysiące czternastym czwartym. Na parterze używana jedynie jest kasa biletowa w ajencji, a pozostałe pomieszczenia stoją puste. Piętro jest zamieszkałe i ogrzewane. Wieża wodna jest zdewastowana, a żurawie wodne zdemontowane. Waga wagonowa została zlikwidowana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Ostatnią stacją jest Wrocław Różanka. Powstała ona w dwa tysiące piętnastym wraz z Wrocławiem Grabiszynem przez Polskie Koleje Państwowe przy modernizacji linii Wrocław Główny Wrocław Poznań Główny. Jest on położony daleko od siedzib lubskich, ale w pobliżu znajduje się największy wrocławski cmentarz, obwodnica śródmiejska, jak i również możliwość przesiadki na komunikację miejską. Ogólnie przystanek posiada dwa perony jednokrawędziowe boczne, wiatę siedziskową i przejście podziemne. Następną stacją jest Wrocław Osobowice, która jest również na innej linii, lecz chciałem usprawnić wtedy ruch kolejowy w tamtym regionie. Więc tak, powstała ona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym przez kolej wrocławsko-poznańsko-głogowską, a w grudniu tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku otwarto tu ładownię. Posiadała ona budynek dworca z magazynem, nastawnię W O, W C, e, budynek mieszkalny dla pracowników kolejowych, domek dróżnika i stajnię. Od stacji odchodziła bocznica do Centrostalu. Stacja ta posiadała również kilka bo-, modernizacji w latach dziewięćdziesiątych, w dwa tysiące czwartym i w dwa tysiące piętnastym. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym nie odcinku, lecz sezonie. Był to ostatni odcinek z sezonu ósmego. Następnie będziemy robili linię kolejową z Helu do okolic Redy. E, lecz to już będzie w następnym odcinku, następnym sezonie. Więc, tak jak mówiłem, i papa!